Na początku zacznę od tego, że jadąc tutaj na mecz byliśmy pełni obaw, ponieważ brakowało nam dzisiaj z różnych przyczyn czterech bardzo ważnych zawodników. No ale cóż, dostali szansę zmiennicy, myślę, że pokazali się z dobrej strony. Uważam, że mecz poza pierwszymi 30 minutami w naszym wykonaniu był niezły. Natomiast w drugiej połowie uważam, że zagraliśmy bardzo dobre zawody, strzelając 5 bramek, świetne uderzenia Arkadiusza Majki i dobry mecz Łukasza Świątka. Do tego dołączył się jeszcze Wojciech Kiełtyka. Uważam, że z przebiegu gry zasłużyliśmy na zwycięstwo. Natomiast jeśli chodzi o drużynę Przełęczy Dukla, jest to bardzo dobra drużyna, uważam, mająca w swoim składzie bardzo dobrych zawodników. No ale dzisiaj jakoś ten mecz nie za bardzo się im układał. Dziękuję bardzo.
Ciężko cokolwiek powiedzieć po tym meczu, bo mówię, pierwsza połowa dla nas. Wydawałoby się, że mecz pod kontrolą. Na drugą połowę wyszliśmy, chyba nie wyszliśmy z szatni. Dostaliśmy w 2 minuty szybkie dwie bramki. Bramki ładnej urody, które gdzieś tam po naszych błędach. Kolejne bramki to już były tylko kwestia czasu, bo przeciwnik poczuł, że może. My później osłabiliśmy się, graliśmy się w 10, ale uważam, że nawet w 10 powinniśmy taki mecz gdzieś tam dowieść przy 1-0 do końca. Przeciwnik wykorzystał nasze błędy do bólu. Szkoda, że przegrywamy w takim rozmiarze, bo mówię, to boli strasznie, boli taka porażka. Mówię, można przegrać 1-0, można przegrać 2-0, ale 5 bramek stracić w trakcie jednej połowy to zakrawa o skandal i naprawdę tutaj jest materiał do analizy. Trzeba po prostu gdzieś tam podnieść głowę do góry i pracować w kolejnych meczach. Lekcja bolesna, lekcja, która pokazuje, że tak naprawdę jesteśmy tak naprawdę nigdzie, bo nawet przy kiepskiej dyspozycji nie powinniśmy stracić 5 bramek u siebie. Także dziękuję.